Serdecznie Państwa witam na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie mogą Państwo znaleźć dawkę dziennych promocji Państwa ulubionych sklepów. A dziś przychodzimy do Państwa z promocjami i okazjami sklepu Netto, gdzie jak co tydzień Netto przygotował dla Państwa ciekawe produkty w bardzo atrakcyjnych cenach. Sklep Netto wydaje dla nas zawsze co tydzień dwie ciekawe gazetki. Katalog Netto i oczywiście gazetkę żywnościową, gdzie oczywiście mogą Państwo podwójnie zaoszczędzić na ciekawych produktach do domu i produktach żywnościowych. Więc ja już życzę Państwu dużo oszczędności i ciekawych zakupów Netto. Oraz zachęcam do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek oraz do zostawienia łapki w górę pod filmem. Dziękuję Państwu oraz do usłyszenia.